Witam Państwa na kanale Jana Pińskiego. Robert Cheda, oficer Agencji Wywiadu w stanie spoczynku, z doświadczeniem pracy na kierunku wschodnim. Zadziwiające, że na podstawie własnych obserwacji wieloletnich dyktatur i systemów autorytarnych odnajduje wciąż wiele analogii do mechanizmów politycznych i standardów, które, według których rządził osiem lat PiS. To na marginesie. Dziś chciałbym postawić tezę i stawiam, że Jarosław Kaczyński stanie się kozłem ofiarnym PiS, zostanie rzucony na żer przez własnych towarzyszy partyjnych, czyli mówiąc prościej, zostanie zgilotynowany w imię obrony tłustych kotów, które hodował. Dlaczego? Lista Pegasusa. Pegasusa, który będzie takim ciosem łaski dla Jarosława Kaczyńskiego. W ostatnim czasie wielu komentatorów, ale też obserwatorów i zwykłych ludzi w Polsce zastanawia się, co się dzieje z Jarosławem Kaczyńskim. On posuwa się w argumentach do granic absurdu, padają wulgaryzmy, padają inwektywy w stosunku do oponentów politycznych, od Niemca Tuska przez wyzywanie posłów od gówniarzy, ale także zwykłych ludzi. Chodzi o obrażanie przeciwników PiSu. Skąd się bierze ta wulgarność i wściekłość Kaczyńskiego? Otóż hmm, wielu komentatorów twierdzi, że jest to frustracja, wyraz frustracji spowodowanej przegranymi wyborami, um, które, <clears throat> co było dla Kaczyńskiego zaskoczeniem. Inni, podając za przykład te bzdury o torturach Kamińskiego i Wąsika w więzieniu na przykład i narracje na temat więźniów politycznych obecnego obozu władzy, mówią o strategii, która jest związana z zachowaniem czy, czy podbiciem, mobilizacją aktywności polityków i zwolenników PiSu po przegranych wyborach, a w przededniu wyborów samorządowych, które mają, <clears throat> które odbędą się w kwietniu, i w przededniu wyborów do Europarlamentu, które zagłosu-, na których zagłosujemy w czerwcu tego roku. Otóż nie, ten siedemdziesięcioczteroletni polityk, bardzo doświadczony, bardzo cyniczny jednocześnie, który umie grać tworzeniem podziałów i tak dalej, radykalizu- <clears throat> radykalizuje się z innego powodu. Otóż taką prawdziwą przyczyną postępowania Kaczyńskiego jest chęć uniknięcia, w każdym bądź razie odsunięcia w czasie rozliczeń. W systemie partyjnym, w ustroju, który, w którym obowiązuje kadencyjność i zmiana władzy, rozliczenie z niepowodzenia wyborczego jest naturalnym procesem, jest procesem wskazanym, bo trzeba popatrzeć retrospektywnie na, na przyczyny przegranej w wyborach, ale także ocenić perspektywy danego ugrupowania w przyszłości. I otóż Jarosław Kaczyński odsuwa ten moment, dlatego że w systemie partii wodzowskiej, schierarchizowanej, w którym ostateczne słowo należy do przewodniczącego partii, czy też prezesa, jak w przypadku PiS, Kaczyński wie, że odpowiedzialność spada na niego. Wielokrotnie mówił zresztą, że bierze tą odpowiedzialność na siebie za wszystko, ale też nie widać um, przygotowań do jakiegoś kongresu, zjazdu partii, który, która ma ocenić własne postępowanie i przyczyny klęski. A to z jednego powodu. Kaczyński wie, że zostanie odstrzelony. Jeśli jest zatem frustracja, przebija z wypowiedzi Kaczyńskiego, z tej wściekłości, jeśli ta wściekłość jest strategią polityczną, to jest to strategia polityczna, która ma jak najdłużej chronić Kaczyńskiego i szukać rozwiązań. Szukać rozwiązań, dlatego że w PiSie wrze. A coraz więcej polityków domaga się takiego rozliczenia. Coraz więcej polityków PiSu dystansuje się od Jarosława Kaczyńskiego. Do tej pierwszej grupy należy ostatnio były minister rolnictwa, pan poseł Ardanowski, który wprost dla jednej ze stacji radiowych bodajże wypowiedział się w tonacji, że to, co robi Kaczyński, jest bzdurą. Obrażanie przeciwników politycznych jest nie na miejscu. To nie jest konstruktywny program dla partii, która chce dalej istnieć. I to jest właśnie Odzew, domaganie się rozliczeń, bo Ardanowski o tym mówił. Co do dystansowania się, to coraz większa grupa potencjalnych kandydatów PiSu w wyborach samorządowych nie chce startować pod szyldem własnej partii. Tak postępuje pan, pan Łukasz Schreiber, pan poseł, który jest kandydatem Zjednoczonej Prawicy w wyborach na prezydenta Bydgoszczy, ale też proszę zauważyć, że dystansuje się aktywnie Duda. Pan prezydent, który mówi, że nie będzie słuchał poleceń ani Tuska, ani Kaczyńskiego, a przecież był strażnikiem tego żyrandola przez całych osiem lat. Wokół pana Kaczyńskiego przestał się, czy razem z panem Kaczyńskim, przestał pokazywać się pan były premier, pan Morawiecki i wielu prominentnych polityków. Mówiło także pod więzieniami w off the record, czyli poza kadrami wszystkich kamer, że to nie jest dobre to, co robi PiS, to, co robi Kaczyński, nie jest dobre ani dla Polski, a tym bardziej dla partii. No i mamy ostatnio także sprawę poleceń Kaczyńskiego, aby <clears throat> nasz eurokomisarz do spraw rolnictwa i polityki rolnej podał się do dymisji. Mamy sprawę zagadkową pana profesora Ryszarda Legutko, który z ramienia P- reprezentował PiS w Europarlamencie, w klubie konserwatystów i reformatorów, a teraz na polecenie Kaczyńskiego <clears throat> ma nie brać udziału w, w wyborach. Jest też Bartosz Kownacki, który popierając niezależnego kandydata prawicy, w, czyli Łukasza Schreibera, udziela poparcia Schreiberowi, a nie Kaczyńskiemu w ten sposób. Otóż <clears throat> wszystko prowadzi do wniosku, że etykieta PiS zaczyna doskwierać, zaczyna szkodzić politykom, działaczom, a to nie jest tylko kwestia polityki, ale tych układów lokalnych, sitw, które przez osiem lat robiły na szyldzie PiS pieniądze, a dziś są zagrożone utratą tych pieniędzy w przypadku niepowodzenia w starcie do wyborów samorządowych.
Etykieta PiS przeszkadza dlatego w dużej mierze, że szaleje medialnie pan prezes. Kaczyński staje się zatem dla partii nie nadzieją przetrwania, nie strategiem, który prowadzi od zwycięstwa do zwycięstwa, ale obciążeniem. I to jest moment dla Kaczyńskiego krytyczny. <clears throat> I pan prezes doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Natomiast co może robić? No niewiele. Niewiele, dlatego że niezadowolenie w szeregach PiSu wylewa się już w przestrzeń publiczną, dociera do opinii publicznej, znajduje ujście w mediach. Dlatego Kaczyński obawia się ciosu łaski. Jak wiadomo, w średniowieczu każdy rycerz czy wojownik nosił ze sobą taki sztylet. On był, <clears throat> nosił nazwę Mizerykordia, czyli cios łaski, bo tym sztyletem dobijano przeciwnika, skracając jego męki z powodu ran czy obrażeń odniesionych w walce. Taką rolę spełni niewątpliwie lista Pegasusa, na której znalazły się nazwiska prominentnych polityków PiS. Ta lista budzi coraz większe zaniepokojenie i w mojej opinii ona katalizuje, przyspiesza dystansowanie się do Jarosława Kaczyńskiego, przyspiesza chęć rozliczeń, ale przyspiesza również decyzję towarzyszy partyjnych pana prezesa o tym, żeby złożyć go w ofierze. Dlaczego? Ano dlatego, że jeśli potwierdzą się, a potwierdzają się w tej chwili informacje o tym, że różnymi programami szpiegowskimi byli śledzeni i kontrolowani prominentni politycy PiS, to w, no właśnie, w czyich rękach znajduje się teraz cała wiedza o nich? Grzeszki, przekręty, kwestie obyczajowe, skandaliki. Um, <clears throat> wychodzi pewnie na jaw, jak traktowano konkurentów wewnątrzpartyjnych, jak się o nich wyrażano. Każdy robi sobie słowem z osób, które mogą domniemywać, że są na liście, taki rachunek sumienia. I rachunek sumienia kończy się pytaniem, dlaczego ja i kto spowodował, że ja znalazłem się na tej liście. I otóż y, I jeśli dlaczego, to znaczy odpowiedź brzmi z powodu nieufności, z powodu chęci szukania haków <clears throat> przez kierownictwo partii, bo nie były to prywatne inicjatywy pana Wąsika i Kamińskiego, tylko materiały, które służby specjalne zbierały jako haki z polecenia pana prezesa Kaczyńskiego. I jest to jednoznaczna odpowiedź na pytanie, kto spowodował, że moja kariera polityczna, a być może w przypadku przekrętów, czy defraudacji, czy zachowań korupcyjnych, także moja wolność zostanie niebawem skrócona, czy o czym zadecyduje prokuratura, ewentualnie i sąd. Z drugiej strony bycie na liście, czy umieszczenie na liście Pegasusa jest pewną nobilitacją. Będzie taką linią obrony. Popatrzcie, byłem uczciwy, byłem wierny partii, byłem wierny Kaczyńskiemu i z, tak mi odpłacono za pracę dla PiSu, w cudzysłowie dla Polski, dla społeczeństwa, wyborców. A więc będzie to lista nobilitująca, ale też wskazująca na to, że mimo że byłem uczciwy, albo inaczej, byłem uczciwi, uczciwy, głosujcie na mnie, bo podpadłem temu strasznemu człowiekowi, co jest dowodem najwyższego zaufania. A więc można się spodziewać, że umieszczenie na tej liście będzie się wiązało z taką próbą pokazania siebie jako Wallenroda, który chciał działać, uprawiać politykę uczciwie i za to został skompromitowany lub skrzywdzony nieufnością wodza partii. No cóż, tutaj politolodzy na temat znaczenia tej listy operują dwiema odmiennymi hipotezami. Pierwsza, że ta lista doprowadzi do integracji PiSu przedwyborczej i partyjnej, dlatego że wszyscy są w równym stopniu umoczeni w brudne sprawki, dlatego muszą się trzymać razem. No jest to typowe dla mafii, dla zorganizowanej przestępczości. Obowiązuje prawo omerty, lojalności i karania za, za złamanie tych prawił mafijnych. Ale z drugiej strony e, politolodzy twierdzą, że może nastąpić i najprawdopodobniej, ja się przychylam do tego wniosku, dezintegracja PiSu. Ta lista Pegasusa wywoła takie konflikty i wrzenie wewnętrzne, Że wymusi, że reakcją tych ludzi, tych tłustych kotów, która ma ich w zamierzeniu oczyścić z różnego rodzaju podejrzeń, między innymi z tego, co zapis- zapisał Pegasus, przyspieszeniem i przerzuceniem winy, przyspieszeniem rozliczeń i przerzuceniem winy na Kaczyńskiego. Otóż jeśli w partii wszystko działo się za wiedzą i z polecenia Jarosława Kaczyńskiego, to Jarosław Kaczyński odpowiada nie tylko za klęskę wyborczą, ale za działania pozaprawne, jakim było podsłuchiwanie różnymi rodzajami oprogramowania szpiegowskiego. A więc do tej autoprezentacji uczciwości dojdzie wskazanie winnego. To on jest winny, my, my jesteśmy uczciwi, my byliśmy ofiarami, w najlepszym wypadku, w niektórych przypadkach walenrodami w partii PiS. E, osądźcie Kaczyńskiego, osądźcie tego złego człowieka, który sprowadził, próbował nas sprowadzić na złą drogę, ale my jesteśmy tak samo jak wy, czyli dawna opozycja, dziś obóz rządzący, ofiarami Kaczyńskiego, w związku z czym tak praktycznie nie różnimy się i dajcie nam święty spokój. Natomiast takie postępowanie niewątpliwie przyspieszy rozliczenia w partii, a jeśli rozliczenia z klęsk, to także rozliczenia z nieracjonalnej, wydawałoby się, postawy obecnie Kaczyńskiego, która niewątpliwie wpływa na opinię publiczną. Widać to w sondażach, PiS traci, PiS a, znajduje się już na drugim miejscu podium po e, Koalicji Obywatelskiej, a szerzej obozie władzy piętnastego października, demokratycznej większości, która wygrała wybory. E, zatem e, najprawdopodobniej to rozliczenie i zgilotynowanie Kaczyńskiego, rzucenie go na stos ofiarny i opinii publicznej, i mediów, i obecnego obozu władzy nastąpi w, po tej kolejnej sekwencji wyborczej. Dużo będzie zależało od wyników, jakie osiągną kandydaci PiSu i PiS w wyborach samorządowych, bo utrata lokalnej władzy w regionach, w których dotychczas PiS rządził, czy też wygrywał głosowanie, to będzie gwóźdź do trumny.
Ludzie, działacze partyjni, którzy robili na PiSie pieniądze, te tłuste koty w wymiarze gminy, powiatu, województwa, zobaczą, że dalsze wiązanie się z PiS-em jest nieproduktywne. Nie tylko nie przynosi im dywidendy finansowej w postaci wygranych przetargów, wygranych oczywiście w cudzysłowiu, czyli nie przechwycą po raz kolejny strumienia publicznych pieniędzy. No, a jeśli tak, to trzeba albo zmieniać barwy partyjne, organizując się czy podłączając pod inne siły polityczne lub organizując własną, ale także spowoduje chęć no, pokazania wyborcom, przez kogo przegrali. I tu ponownie wracamy do Jarosława Kaczyńskiego, do jego odpowiedzialności i roli kozła ofiarnego wszystkich grzechów i grzeszków PiSu. I to jest kolejny gwoźdź do trumny, natomiast ostatnim będzie zły wynik w wyborach do Europarlamentu. Jarosław Kaczyński nie liczy się z opiniami swoich towarzyszy partyjnych, takich jak profesor Legutko czy inni eurodeputowani obecnej sesji, o obecnej kadencji Europarlamentu. W to miejsce próbuje na siłę, ustalając listy, wprowadzać kandydatów innych zasłużonych, jeszcze wiernych. Mowa o panu Kurskim, który według relacji prasowej właśnie zabiera miejsca obecnym eurodeputowanym. Trzeba zrobić prawdopodobnie miejsce dla zasłużonych, dla Polski w cudzysłowie, pana Kamińskiego i Wąsika. W związku z tym będzie to przyczynek do dalszego, do dalszych buntów wewnętrznych w PiSie i niesnasek, które przerosną w otwarte żądanie modernizacji partii, czyli odsunięcia pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego od władzy w tej partii. Także w wyniku tego przesilenia zapewne najpóźniej latem, najpóźniej no, wczesną jesienią, pan Kaczyński zostanie zgilotynowany. A jeśli zniknie parasol ochronny nad Jarosławem Kaczyńskim, parasol ochronny polityczny, przestanie być takim symbolem chronionym PiSu, wtedy zacznie mieć także kłopoty prawdopodobnie z prokuraturą i z wymiarem sprawiedliwości, bowiem jeśli lista Pegasusa się potwierdzi i jeśli potwierdzi się um, sprawczy udział Jarosława Kaczyńskiego w jej tworzeniu, czyli w poleceniach śledzenia ludzi lub przeglądania materiałów z tych śledztw, do których kompletnie nie miał żadnych upoważnień, no to wtedy do akcji wkroczy prokuratura i wymiar sprawiedliwości. Jedno nie ulega wątpliwości. Jarosław Kaczyński z symbolu zwycięstwa PiS staje się dla tej partii, dla Zjednoczonej Prawicy obciążeniem, między innymi za sprawą listy Pegasusa, i jako takie obciążenie zostanie, zmieni swoją rolę na rolę kozła ofiarnego, kozła odpuszczenia, na którym tłuste koty PiS za cenę własnej nietykalności spróbują powiesić wszystkie grzechy, czyli pozaprawne działania, czyli działania korupcyjne, afery, kradzieże i utratę elektoratu i niepowodzenia wyborcze. Dziękuję bardzo. Robert Cheda na kanale Pińskiego. Żegnam Państwa.